Witam serdecznie, urbex OstryBocian. Dzisiaj bierzemy na cel kolejny kebab w Sosnowcu na centrum. Tak jak widzicie nazwę, filmik wyjdzie e, prawdopodobnie dzisiaj wieczorem, a recenzja tak jak zawsze niedziela, godziny wieczorne, więc zaczynamy zabawę. No i co, drodzy widzowie, odebraliśmy zamówienie, prezentuje się tak mała pita. E, koszt to jest czternaście złotych. Moim zdaniem jak na realia centrum Sosnowca na Modrzejowskiej, no to i tak jest dosyć mało. No i co, zobaczmy jak smakuje. Zaraz wam powiem więcej o nim. Czy jest dobry i czy jest warto podejść kawałek dalej i zjeść sobie. Z moich informacji i opinii na mapach spadły mu recenzje odnośnie przygotowania. No i zobaczymy, czy dał pod kamerę więcej mięsa, bo jest taki, no, dosyć wypchany jest, bym powiedział. No i co? No i obracam was na drugą kamerkę i was zabieram do konsumpcji wraz ze mną. No i co, drodzy widzowie, trzeba się wgryźć. Mm. Na wstępie mogę powiedzieć, że ta pita jest dosyć mocno wypieczona, więc tak minutkę krócej bym ją potrzymał, bo wnet strzela pod zębami. No jest taka, jak słyszy, nie wiem czy usłyszycie. O właśnie. Jeżeli chodzi o bardzo ostry sos, jest dobrze przyrządzony, kąsający dosyć fajnie po języku, nawet po gardle. Dojdźmy do mięsa, bo to jest najważniejsze. Mięso, zwykła kula plus kurczak, trochę inaczej na orientalnie przy, przyrządzany, więc zaraz zobaczymy. Ale już widzę, że surówek to tu jest bida.
Tak się prezentuje środek, więc praktycznie samo mięso. Sosu też tu, tak jak widzę, nie za dużo jest, więc będzie za chwilę sucho. Akurat wam nie pokazywałem, jak płaciłem za niego, bo płaciłem blikiem z konta bankowego, więc też nie, nie chciałem danych osobowych ujawniać. No i co? No mięso, taka zwykła kula mocy, kurczak. Się fajnie, fajnie taki dziwny smak ma w sumie, nie wiem jak to określić. Aż tak bardzo nie znam się na przyprawach ich. Coś się surówek pokazało, ale mięso strasznie suche. Zobaczcie, jak to wygląda. Sos nadal jak kąsał, tak kąsa po gardle. Wydaje mi się, że jest za dużo pity. Dziwnie jest taka, dziwnie gruba. Jak możecie zobaczyć. No i co? No, taki sta-, standardzik kebab bym powiedział. Nic do uniesienia w sumie. Jedyne co przekonuje mnie do tego kebaba, no to jest w tym momencie ostry sos. No jest dosyć fajny, kąsający. Sobie wstanę, bo kurde kucam. Troszkę noga boli. Tak jak mówię, troszkę za, za długo przytrzymany. Po prostu ta pita się sama sypie przy gryzieniu. Aby tu były gołębie, to pewnie by stało z dziesięć koło mnie i czekało.
Co do obsługi, obsługa całkiem dobrze po polsku rozumie. Kebab szybko wydany. Mm. Cieknie spod spodu, bo już czuję pod palcami, że źle zawinięty. No i co, no możecie mi powiedzieć, czy dla was też daje takiego kebaba, czy był pod kamerę przygotowany specjalnie. Będę wiedział, na czym stoję. Ale praktycznie samo mięso. O. Szczerze powiedziawszy, to przy dworcu dostaniecie trochę większego mm, i troszkę smaczniejszego niż tutaj, no ale oczywiście mm, ja tak za bardzo na to mięso nie patrzę, ja patrzę bardziej pod kątem ostrego sosu, więc tutaj sosiwo, tak jak dla mnie, oceniłbym go w skali dziewięć, może osiem i pół, dziewięć, coś takiego, bo naprawdę dobrze jedzie po gardle. Jak dla was, no to może być troszkę za ostry, proponowałbym wziąć sobie do tego jakiś jogurcik. No i co, w tym materiale wszystko, a od września ruszymy praktycznie z pełną, pełną parą z różnymi filmami, nie tylko kebaby będą, ale też już mam ogarnięte pozwolenie na dużo lokali.
E, czyli Dąbrowa Górnicza, Sosnowiec, Będzin, Czeladź, Katowice, Jaworzno, Chrzanów, Krzeszowice, Kraków. Więc troszkę mam pozapisywanych miejscówek. Będę starał się to robić tak, że na przykład jak idą bary mleczne, to idą bary mleczne, jak idą kebaby, to idą kebaby, jak idzie pizza, to idzie pizza. No i w sumie w tym momencie na tyle. W poniedziałek były wrzucane recenzje na mapy Google'a urbex OstryBocian, więc tam możecie też sobie zobaczyć. No i mam małą batalię w komentarzach z pewnym, jakby go ładnie nazwać, żeby nie było, że go obrażam, czyli tak po polsku hejterem. No ale cóż, takie jest życie youtubera. Hejo, do kolejnego.